I wtedy właśnie zdarzył się cud. Cud nad Wisłą. Obrona Warszawy zapisała się na kartach historii jako osiemnasta z najważniejszych bitew w dziejach świata. Bitew, które zmieniły bieg historii. Rosja została pobita. Rozpoczął się okres dziewiętnastu lat prosperity.
Dwudziestolecie międzywojenne to niezwykle ważny okres dla Polski, która po ponad stu latach wreszcie odzyskała upragnioną niepodległość. W nowym, odrodzonym i wolnym państwie zaczęła się dynamicznie rozwijać gospodarka, kultura i literatura. Na początku tego okresu dominuje optymizm, radość, wiara w przyszłość, które spowodowane były przede wszystkim szczęściem z odzyskanej niepodległości.
Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dziś przyszedł inny, bogatszy i lepszy ode mnie i wraz z tobą skradł szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat, ta ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.
Tak Andrew Tarnowski opisuje wspomnienia swojego ojca Stanisława Tarnowskiego z ostatnich chwil pokoju.
Wróciliśmy już do domu, więc musiało być koło dziewiątej trzydzieści, gdy nagle ujrzeliśmy nad głowami samoloty. Choquette, która pracowała na warszawskim lotnisku, powiedziała: O, popatrzcie, to nowe polskie bombowce Łosie. Cóż, to nie były łosie, tylko Niemcy w drodze na Dębicę lub Rzeszów. Ale wtedy jeszcze tego nie wiedzieliśmy. Nie słyszeliśmy bombardowań. Były za daleko. O dwunastej dowiedzieliśmy się z radia, że została wypowiedziana wojna. I ja powiedziałem: hurra, pokażemy gnojom. Za parę miesięcy będziemy w Berlinie. Głupi osioł. Byłem pewien, że wygramy wojnę.
Końcem lat trzydziestych dochodzi do kryzysu cywilizacji i kultury w całej Europie. Wzrasta stopniowo poczucie zagrożenia i niepewności jutra.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku armia hitlerowskich Niemiec napadła na nasz kraj, rozpoczynając tym samym drugą wojnę światową. Kiedy trwały zacięte walki i bohaterska obrona ziemi ojczystej, siedemnastego września uderzyła na nas od wschodu stalinowska Armia Czerwona, grzebiąc wszelką nadzieję. Polska znalazła się w kleszczach wrogich mocarstw i znów utraciła swoją wolność. Który to już raz gnębieni, mordowani, walczymy o niepodległość, wysyłając na śmierć najlepszych synów naszej ziemi. Wraz ze wzrostem prześladowań i terroru nasila się opór przeciw okupantom, tworzy się polskie państwo podziemne i znów w serca Polaków wraca nadzieja.
Druhowie, jak ustalił nasz wywiad, Lange przesiaduje w kawiarni między dziesiątą a dziesiątą trzydzieści. Wtedy musimy uderzyć. Na przeprowadzenie akcji potrzebujemy trzydzieści sekund, a następnie musi nastąpić błyskawiczny odwrót. Szybka ewakuacja z miejsca akcji ma ograniczyć straty własne do minimum. Są pytania?
Od strony południowej, nieopodal miejsca akcji, jest silny posterunek żandarmerii niemieckiej. Potrzebuję więcej chłopaków, żeby zabezpieczyć ten kierunek.
Dobrze.
Wzmocni was Alex ze swoimi chłopakami. Jeśli to wszystko, to powodzenia. Spotykamy się jutro rano. Przypominam, żadnych dokumentów przy sobie i każdy na głodniaka. Za barbarzyństwo, znęcanie się nad Polakami w imieniu narodu polskiego zostałeś skazany na śmierć.
Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec, tak samo jak tyle, tyle tysięcy poległo polskich żołnierzy. Za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak strasznie wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana. Nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. To jest tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo.
ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Trzecia Rzesza skapitulowała. Wojna w Europie dobiegła końca. Jak każda wojna była i jest dramatem człowieka, to ta była niewyobrażalnym doświadczeniem świata i ludzkości, a jej bilans strat był przerażający. pięćdziesiąt milionów ludzi zginęło, w tym sześć milionów Polaków, a trzydzieści pięć milionów zostało kalekami. To ogromna przestroga dla wszystkich pokoleń. Polska, która w drugiej wojnie światowej najdłużej walczyła przeciw państwom agresorom i poniosła największe straty ludzkie oraz materialne, wychodziła z niej militarnie, terytorialnie okrojona, oddana komunistycznej władzy, długo musiała czekać, by sen o wolności, tej prawdziwej, się urzeczywistnił.
Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne ptasi świst. Jeno wyjmij z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych czarny pył. Kto mi odda moje zapatrzenie i ten cień, co za tobą Odszedł. Ach, te dni, jak zwierzęta mrucząc jak rośliny, są coraz młodsze i niedługo już.